Co to, Rafał? Co ci? Pokaż lodówce, co, co, co przyniósł dziadek Mróz, jakie prezenty.
Mamy od Dziadka Mroza prezenty pewnej.
To ja ci podkład dam jeszcze odpowiedni do tego.
No to daj.
Prezenty.
Sprawdźmy, co Dziadek Mróz przyniósł w tym roku.
Mm.
Ale fajne prezenty!
Proszę. Też chcę taki.
To co, to zamknięte?
Może coś z lodówki wyjmiemy.
Coś trzeba z lodówki wyjąć, bo strasznie tam śmierdzi.
Albo całą lodówkę przenieśmy już. <gasps> Co tu tak pusto?
Nie ma nic. Ani lodówki nie ma, ani lodówki nie ma, Piotrek.
Ogołocili nas.
Ale jest za to to, tak jak obiecałem, moi drodzy, film konkursowy dzisiaj.
No nie mów.
Chodź, Piotrek, chodź. Bo strasznie dużo ostatnio konkursów było przez ostatnie lata.
No nie za dużo właśnie?
Na szybko przedstawimy wszystkie trzy pozycje, które będzie można wygrać teraz właśnie. A co trzeba zrobić? Przede wszystkim trzeba pokazać, co tutaj mamy. Trzy książki do wygrania.
I to nie byle jakie.
Nie byle jakie, według mnie e, top e, trzy tego roku. E, jak dla mnie Głodówka krok po kroku, D N A żywienia i ketogeniczna Biblia. Wszystko związane w jakiś sposób ze zdrowym żywieniem i z ketozą. Co trzeba zrobić, żeby je wygrać? Napisać rozprawkę na temat ketozy. Tematem rozprawki tej, którą będziecie pisać dla tych książek, żeby je wygrać, e, będzie ketoza, e, zabarwiona świątecznym jakimś klimatem, ale ode mnie od razu mówię, że jakieś lekkie zabarwienie erotyczne będzie przodowało w wyborze właśnie głodówki krok po kroku.
Ja, ja z kolei będę premiował takie filozoficzne bardziej.
Nie musi... Tak, Piotr właśnie takie filozoficzne bardziej, więc y, jeśli chodzi o ketogeniczną Biblię, to bardziej takie filozoficzne rozważania. Y, na ile to ma być długie? Myślę, że minimum pięćset znaków. pięćset znaków y, to będzie takie ok. Krótkie to ma być, zwięzłe, fajne, e, śmieszne. No i tutaj już wybór, e, tutaj wiadomo, jak e, wybierzecie to, <laughs> to dostaniecie te nażywienia. Jak będzie lekko erotycznie, to ode mnie Głodówka krok po kroku i ketogeniczna Biblia filozoficzna od Piotera. I jeszcze krótko na koniec, bo tak pogmatwałem trochę, żeby wygrać jedną z tych książek, wystarczy napisać humorystyczną rozprawkę na temat ketozy i świąt na minimum pięćset znaków i opublikować ją pod tym filmem. Wpis, który uzbiera największą liczbę polubień od was, zgarnia D N A żywienia. Wpis o dodatkowym lekkim zabarwieniu erotycznym zabiera do domu głodówkę krok po kroku. Natomiast teksty zawierające dodatkowe rozważania filozoficzne i te o sensie życia zgarniają ketogeniczną Biblię. W najbliższą niedzielę o godzinie dziesiątej wybieramy zwycięzców i ogłaszamy ich w kolejnym bezpośrednim filmie już na tygodniu. Nic nie musicie więcej robić, za żadnych lajków, srajków, followów i tak dalej. Tylko to. Zapraszamy do zabawy. O godzinie dziesiątej w niedzielę e, wybieram komentarz e, najbardziej popularny wśród was i e, te, które nam się podobają najbardziej. Tyle. E, myślę, że myślę, że gratisy też dorzucę.
Będą gratisy jeszcze.
Jak będzie coś naprawdę erotycznego, takiego porządnego, to tak będą. No, gratisy. Myślę, że proste. Idziemy teraz lodówkę wywalać.
Co to, Rafał? Co ci? Pokaż lodówce, co, co, co przyniósł dziadek Mróz, jakie prezenty.
Mamy od Dziadka Mroza prezenty, bo my tego przereklamowanego Mikołaja z Krzata nie, nie będziemy reklamować z pewnej...
To ja ci podkład dam jeszcze odpowiedni do tego.
No to daj.
Prezenty.
Sprawdźmy, co dziadek Mróz przyniósł w tym roku. Ale fajne prezenty!
Proszę. Też chcę taki. No też fajne.
Idziemy.
Rafał, czy ty wiesz, że wyciągając tą wtyczkę zakończyłeś pewną epokę? Ale ty silniejszy zrobiłeś się, kiedyś to ja to musiałem nieść za ciebie. O skurczysyn. No. Ale koń silny. Och, ho, ho. Oho, coś, coś się stało. No marzo. O, odbił się. Zepsujesz go polu. No uważaj, bo tam w środku cenne rzeczy są. Kabel się ciągnie po ziemi, no dobra. A tak, ten kabel, <laughs> jak ja się go wezmę? No, dziadku Mrozie.
My się z Państwem żegnamy. Wszystkiego dobrego i czekamy na Waszą wenę twórczą. Pamiętajcie, do niedzieli macie czas. Macie czas do niedzieli, jak nie napiszecie nic, to zobaczycie.
Dobrze, trzeba było czasami trzeba pogrozić. Bo ten, bo ten kocur to co się stało?
Tak.
To coś chyba zepsute jest.
<laughs> Piotrek grzebie tam. Szukam, może coś zostało jeszcze w lodówce.